Siemanko, ziomeczki, z tej strony BeJker, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gram sobie na Hypixel na trybie BedWars i trochę po Godbridge'łem, tak nauczyłem się Godbridge'a. I sądzę, że będzie fajny dość odcinek, fajna miniaturka i fajny montaż. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba dzwonem. Chciałbym Was jeszcze przeprosić za to, że tylko tyle odcinków w tym tygodniu, bo jeden był tylko w poniedziałek, a teraz jest już niedziela, więc 6 dni bez odcinka słabo. Ale wynagrodzę Wam to w kolejnym tygodniu 3 odcineczki. Także wiecie. Łapka w górę, sub z dzwonem, będzie mi bardzo miło. Lecimy po 250 subików do wakacji i chciałbym Wam powiedzieć po prostu coś bardzo fajnego. Od wakacji lecimy z 3, a może nawet 4 live'ami dziennie, znaczy tygodniowo, ta dziennie chciałbyś BeJker. I będą odcinki 3 w tygodniu, także regularnie odcinki, regularnie live'iki. Także mam nadzieję, że docenicie to łapką w górę i łapką w górę i subem z dzwonem, kurde, wysłowić się nie umiem. Także to było tyle z tego trochę długawego wstępu i trzymajcie się. Narka! Dobra, więc jesteśmy już na ryneczce, także ja bym jeszcze chciał Was poinformować, że to nie jest taki totalnie mega najlepszy Godbridge. Ten Godbridge to nie jest perfekcyjny, jeszcze mi się zdarza czasami upaść, kurde, potknąć się w tym Godbridge'u i wywalić się. Ale mam nadzieję, że po prostu docenicie to, że się nauczyłem Godbridge'a, łapką w górę, subem, dzwonem. I to jest bardzo ważne pytanie do Was. Czy wy wolicie pocięte materiały, takie, że będę tnął tylko te najciekawsze momenty, czy takie całe, że w sensie ciekawsze, czyli to, co atakuje i się buduje? Czy wolicie właśnie takie pełne właśnie gameplaye ze wszystkim po prostu, czyli tak jak teraz jest, że zbieram macy, obuduję łóżko, lecę do chłopa, wywalam się, ta też się wytnę pewnie, a czasami wytnę, bo nie chcę się, żeby było, że BeJker jest mem. A dobra, teraz, dobra, to wrócimy do tego tematu za chwilę. A teraz patrzcie, Godbridge. No, mówiłem, że się potknę. Wiedziałem, że się potknę, ale dobra, ale jest Godbridge. Ale jest Godbridge. Ale jest Godbridge, widzicie czat? Jestem dobry w tą grę już. Już się czuję dobry. Jestem spełniony, nie? Ja się czuję spełnionym. Elo, lecę do sąsiada znowu. Teraz to cię, chłopie, rozwalam, teraz to już nie ma. To dawałem fory chłopowi, nie? Bo wiedziałem, że przegra. Po prostu wiedziałem to. Wiem, że chłop przegra. Daję mu fory, nie? A ja bym się mógł nie wyhuśtać tam i... Dobra, i kupię Sharpnessa tam. Dawajcie, czat. Bardziej troszkę też się ulepszymy. My sobie coś kupimy. Sharpnessika. Bo komu w sumie zaszkodzi. Jeszcze dokupimy sobie iron, znaczy, że tego, tfu, kamienny miecz. Kamienny miecz, najlepszy miecz. Nie wiem, czy wiecie. Już 2 minuty nagrywania. No ja chcę właśnie takie 12-minutowe, 13 odcinki, żeby to nie było nic tak długiego strasznie, bo mi się to właśnie tak nie podoba. A, znaczy, ani krótkie, krótkie też mi się nie podoba. Właśnie ten u Keziora one są jak dla mnie zbyt krótkie te odcinki.
Widzicie czat? GodBridger BeJker wbił się. Hej, mordo! Ej, czy to jest dla mnie taki problem postawić sobie tutaj... LOL. <laughs> Jezus, co ja powiedziałem lol. Znaczy, śmiechawka, że chłop padł. Bo nie wiem, co chłop robił, nie? Widział, że przecież mu rozwaliłem łóżko, a ten co na to? To pewnie mi się wydawało pewnie, nie? Tak totalnie. Chłop nie ogarniał życia trochę. Dobra, kupuję nam... Zbrojkę kupuję sobie. Ta nam, ja gram, nie wy. Jezus, co ja jeszcze robię? W ogóle kupiłem sobie, znaczy kupuję nowy mikrofon i na live'ach zbieram, żeby to mi się trochę zwróciła ta inwestycja, nie? Bo zainwestowałem w mikrofon dość dobry, bo to jest SPC Gear SN900. Będę w niego inwestował. I chciałbym po prostu, żeby mi się zwróciła ta inwestycja. Rozumiecie, widzowie? Także wiecie, o co chodzi. No, a ziomek chyba nie wie, o co chodzi. O kurde, albo nie jest mały niszczony. O, to... Jezus, jak? Jak? Dobra, nie, ten chłop oszukuje. Dobra, smutno mi teraz czat. Znaczy widzowie. Jezus, co ja robię ze sobą? Mylę czat i widzowie. Tak to jest, jak się co ty... Jezus, po co mi dwa miecze? Tak to jest, jak co tydzień BeJker kurde robi live'y. Teraz on już nie wie, co to czat, a co to widzowie. Przykre to. Przykre to. Rip BeJker. O kurde. A, bo ten mikrofon to też nie ma co oszukiwać. Nie jest żaden specjalistyczny mikrofon do nagrywania. To jest zwykły słuchawkowy mikrofon, a BeJker to jest S i się wywalił znowu. Jezus Maria, co ja robię? Dobra, czat, ty, bo on został żółty, a to ja jestem żółty. Ja i gość został. A i co? I fajnie mi teraz jest, fajno mi. To na jedno miejsce, to kupuję. Dobra, biorę to. Biorę dwa refile. Biorę wełnę i go niszczę teraz. Czat, ja go teraz niszczę, teraz to... Nie ma przebacz. O, nie mam kogo niszczyć. Aqua jest! Drużyna Aqua została wyeliminowana. Dobra, niebieski, kocham cię. Kurde! Aj! Dobra, ale to chodzi o to, to nie chodzi o to, żeby, kurde, była wygrana ręka, tylko żeby po prostu... Nie ma! Tylko spróbuj. Tylko mi coś zrób. A chłopie, co ty próbujesz zrobić? Przecież ty jak stąd zeskoczysz, to nie żyjesz. Ziomek, co ty próbujesz?
Ty, ten chłop ma IQ level 200. Tak bez kitu. Ale on, ten chłop to ma IQ level 300 normalnie, czat. Jezus, widzowie, czemu ja mówię czat? RIP umysł Bakera. Umysł Bakera odchodzi. Nie odróżnia czatu od widzów. <laughs> Czy to są widzowie i tak i tak. Tylko chodzi o to, że nie odróżniam, gdzie mówić co. No dobra, będzie 10 prawie minutowy filmik, jeszcze nie mam monetyzacji, to czemu ma być 10 minut akurat? Po co mi to? Po co mi to jest? Dobra, ten chłop ma na drugim końcu mapy wyspę, no chyba żarty. Przynajmniej, ale w Godbridge'a umiem. Dobra, jestem bogiem w tą grę. <laughs> Co ja mówię? Jestem słaby w tą grę. Ty, tylko żeby on tu się nie okazało, że on tu jest i żeby się ze mną nie zaczął bawić, bo widzi, że jestem słaby w tą grę po prostu, nie to co on. Bóg gry. Wszystkich rozwala. Czemu on wpadł do przepaści? Czemu ja mam wyspę tam, a poszedłem... A dobra, nie, już nic. Poszedłem w ogóle naokoło całej mapy, jak mogłem 4 razy szybciej być u niego na wyspie. To jest przykre. Czemu ten chłop ma wszystko? Dobra, ziomek, jesteś niszczony, no nie ma co się oszukiwać. Czy on ma fireballa? Tak, ma fireballa. Czego bym się po nim mógł spodziewać? Zostaw mnie! Ziomek, idź! Idź! Leć! Myślałem, że on się tam gdzieś zatrzymał. Tak Jezus Maria. Dobra, czat, kupuję refile. Czy widzowie, Jezus, jaki czat? A, co się ze mną dzieje? Dobra, mam refilki. Dobra, ziomek, jesteś niszczony po prostu teraz, chyba że samemu się pokonam, nie? Dobra, czat, niszczę ich. Niszczę go! Tu, du, du. Dobra, spadł chłop. Jestem bogiem w tą grę. Dawajcie, wbijamy topkę killi na nim. Topkę killi w tej gierce, niszczymy go, widzowie. Jeszcze jeden refilek nie zaszkodzi. Wiecie, o co chodzi, widzowie. On ma łóżko, ja nie mam łóżka. To jest ta jego przewaga. Ło kurde!
No dawaj. Nawet nie próbuj. Idź. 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 Dawaj. No chodź. Ziomek, masz lepsze rzeczy. Powinieneś mnie zniszczyć na luzie. Ale to skill się liczy w tą grę. Nie, nie. A, dobra. No mówię, skill się liczy, dlatego przegrałem. Dobra, widzimy się już na pożegnaniu. Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. Lecimy po 250 do wakacji. I do końca wakacji my polecimy po 500, ale jeszcze wakacji nie ma, to nie o tym mowa. Także wiecie, mam nadzieję, że Wam się spodobało, mam nadzieję, że montaż Wam się również spodobał i że wszystko Wam się spodobało. Dobra, także to by było tyle z tego materiału i trzymajcie się. Narka.